Co to są czakry? Czakra jest ośrodkiem energetycznym. Ludzkie ciało ma siedem czakr głównych, czyli centrów energetycznych. Działają one jak rzeka, przez którą przepływa nasza energia siły życiowej. Liczba wszystkich czakr w naszym ciele jest określana na kilkadziesiąt tysięcy, ale najczęściej mówimy o siedmiu głównych. Każda czakra ma określony kolor, funkcję i lokalizację w naszym ciele. Wymienię je pokrótce i zrobię osobny film na temat każdej z nich. Zacznijmy od fundamentów. Czakra podstawy odpowiada za poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Jest blokowana przez strach. Czakra sakralna jest odpowiedzialna za seksualną i twórczą energię. Jest blokowana przez wstyd. Czakra splotu słonecznego odpowiada za pewność siebie i poczucie własnej wartości. Jest blokowana przez poczucie winy. Czakra serca odpowiada za zdolność do kochania i okazywania współczucia. Jest zablokowana przez smutek. Czakra gardła zajmuje się komunikacją. Blokują ją kłamstwa, nawet te, które sami sobie wmawiamy. Czakra trzeciego oka jest odpowiedzialna za intuicję i wyobraźnię. Jest blokowana przez iluzję, na przykład tego świata. I czakra korony reprezentuje twoje duchowe połączenie ze sobą, innymi i wszechświatem, a blokuje ją ziemskie przywiązanie. Punkty czakr tworzą linię prostą, zaczynając od czakry korzenia na dole kręgosłupa, a kończąc na czakrze korony, na czubku głowy. Czakry działają zgodnie, aby zapewnić równowagę energetyczną i szereg korzyści dla ciała, umysłu i ducha. Ludzie są istotami energetycznymi i kiedy mamy zablokowane czakry, możemy doświadczyć wielu problemów i zakłóceń w naszym codziennym życiu. Otwarte czakry to odblokowane myślenie, witalność, wewnętrzny spokój, jasny umysł i zdrowe ciało. Najczęstszą przyczyną blokad i dysharmonii czakr są nasze niepokoje, nieuporządkowane myśli i wewnętrzny chaos. Jeśli chcesz zrozumieć wewnętrzne źródła swoich problemów, znaleźć harmonię między energią emocjonalną, fizyczną i duchową, naucz się pracować z czakrami. W następnym filmie zaczniemy od omówienia pierwszej czakry, czakry podstawy, korzenia, bo fundament jest najważniejszy. Miłego dnia i do usłyszenia.